Hejo kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to Blockstar Planet, tak i, i weszłam w to, ponieważ jest nowy sezon, sezon trzynasty i tutaj mamy taką jakby wyspę, y, taką, y, nie wiem, ale to jest tak jakby to była plaża, trochę taka plaża, ale opuszczona, bo są zarośnięcie. A dzisiaj <clears throat> będziemy na przykład robić misję. Będziemy prosić ludzi, żeby nam dali uśmiech i polubieni, ale tak, tak naprawdę to będziemy przechodzić bardziej parkury. Ja sobie przed odcinkiem zrobiłam sobie klucza, mam trzydzieści trzy, a za czterdzieści dziewięć jakby godzin yy, dostanę kolejny kluczyk. Więc no. Wchodzimy sobie w morze słodki szalony, słodki parkour, parkour. No dobra. Ciekawe, czy on będzie trudny. Może zejdę szybko? No. Hop, hop. Ja go, jak mnie, ja tylko tam weszłam, ale zrezygnowałam, że to na odcinku nagram, więc tak jakby wiem trochę i wiem nie trochę, bo tylko zobaczyłam, jak to wygląda. I pokażę wam też mój nick na Blockstar Planet, żebyście mogli mnie dodać, jeżeli macie Blockstar Planet. To na pewno będziecie na jakimś odcinku. Ui, ui. Aha, i dziękuję za piętnaście subskrypcji, mega szybko wbiliście to. Ja tak się właśnie zastanawiałam, czy w ogóle wiecie te piętnaście, a tu nagle bum, piętnaście subskrypcji. Mega wam dziękuję za właśnie te łapki. I ogólnie to tak jakby wyświetleń mi przyszło, że mamy łącznie czterysta, więc mega dużo. Oni się żart... Tu, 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 tu. Nie, padłam. Nie szkodzi, jeszcze raz. Dobra, jak go nie przejdziemy, to się zawiodę, bo on jest tylko szalony. Tu widziałam przedtem, że większość osób właśnie opuszczała.
Hop, hop. Hopa. Hopa. Czekajcie. Okej. <clears throat> Jeżeli chcecie może jakieś odcinki z bratem, to napiszcie mi w komentarzu pod tym filmikiem, a zobaczymy, czy się zgodzi. A i piszcie mi też, jakie mam gry nagrywać, czy tylko y, y, Roblox, czy nawet nie wiem co. Co ja mówię? Aha, co mamy nagrywać? Albo Adopt Me, e, Roblox ogólnie, lub też Blockstar Planet, żeby też się pojawiał na moim odcinku. Wszystko się da zrobić. Wolę na te normalne. Nie, tutaj nie ma. Hopa, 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 hopa. Nie, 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 nie. Uff. Ja myślałam, że tu zde- ja tu zdedam. Zdedam. Tu na pewno nie. Uff. Ojeju. Dawno nie grałam w to i zapominam, kiedy mam użyć jakiego przycisku. Dobra, wiecie co? Ja się nie będę męczyła. Pójdę po prostu na inny parkour. I pum. Trudny. Tego na pewno w życiu nie przejdziemy, więc jeszcze raz. I pum. Trudne. Co to jest? Um, no nie wiem. Dobra, damy polubienie i zagramy. <clears throat> Ono. Czy jak się stanie, to nic się nie stanie. Aha. Okej. Okay. <gasps> Patrzcie! Co to było? Nie, no i zapomniałam. Okej. Hop. Aha. Nie. Czerwony nie ma. Nie mam czerwonego, przecież to nie było czerwonego? Nie, proszę, nie musimy tego przechodzić całkowicie. Proszę. Nie będziemy tu musieli przejść. Nope.
Skupiona jestem. Ale jeżeli wam się taki filmik spodoba, to zostawcie trzy lajki lub serduszka. Lub, znaczy łapki w górę, a jeżeli wam się taki nie podoba, to dajcie dwa, dwie w dół. I tu, dobra. O, fajne to. Wow, ale fajne. Tylko szkoda, że takie długie. No, my się tędy będziemy iść. Um, um. O, fajna minka. To taka jest, będzie moja minka, jak wbijecie dwadzieścia subskrypcji. Taka tańcz, tan, tan, tęczowa. Kolejny kryształ. Okej, i żyćko. To nazywam Pikuś, nazywam tego robota, nie wiem dlaczego. A powinnam go rob, Robo <laughs> nazywać. Tak jak w Adopt Me Robotak. A, jakiś słodziutki piesuniu. Co takie wielkie te schody? Nie. Ale... Nie, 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 nie. O no. No nie. Hop, hop. Hop. Nie da. No to gdzie? Wejść? Bo nie wiem. Nie ma żadnej dziury. Aha, tu, ale ja ogarniam czasami. Tu są pieski, kotki i króliczki. I jakaś dziewczyna nawet. Widzicie, już bym tu spadła. O, prezenty. Fajnie. Myślę, że to będzie ostatni parkour. Parkour, parkurek. Choć nie wiem. Proszę, żeby nie było labiryntu. Obym teraz nie spadła. Bo się zabiję. Po prostu będę tego nie zdarł.
Mogłam nie kombinować. I mi spadła. Nie, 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 nie. Widzicie, już dalej bym spadła i raczej teraz zdedam. Bo to będzie niemożliwe, żebym to przeszła normalnie. I, i, nie! No cóż. No cóż. No nie. Mam jakieś... To jest po prostu tak. Nazywam to sztos. Jedno polubienie dostałam. No po prostu mamy tu metę. <sighs> A tutaj są potem takie jakby niefajne. Dajcie. A damy no. Nie wiem, jak to się, jak to się pisze. No czemu tu znów versus no parkour wiesz? Tak, to robił noob. No. Ech. Proszę. Co to jest? O, o, o my god, to jest mega. Co? Ej, a ja się nie kręcę w kółko przypadkiem? O. No i dobra. Okej. Dzisiaj może jeszcze się pojawi filmik z Adopt Me. E, pozostałe ja to sobie oczywiście zrobiłam. Mm. Brakuje mi podmuch powietrza. E, właśnie tej ziemi i metalicz metala. <clears throat> I to mogę stworzyć. Co ona mnie tak zaprasza? Co to jest?
Ja nie wiem, gdzie to jest. No to jest nowe, nie jest też potrzeba. Dobra. <clears throat> To będzie na tyle. Więc jeżeli wam się podoba, dajcie łapy w górę, subskrybujcie, pa, pa, pa.